Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Nieprzenikniona mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Poszeko pragnę ofiarować Matce Poszej, Matce Miłosierdzia i Królowej Polski. Matko Posza, chciałem Tobie podziękować za wszystkie łaski i tary, jakie w ostatnim czasie otrzymał naród polski. Oraz nasza kochana ojczyzna za Twoim stawieniem upoka. Matko, posza, ufam Tobie, kocham Cię i proszę Cię o dalszą opiekę nad narodem polskim i naszą kochaną ojczyzną. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i woto, która wytrysłaś wówczas z najsłodszego, serca Jezusowego. Jako strój myślicie dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się z teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzycia nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna i jedynego, Pana Naszego który się począł z ducha świętego, narodził się z Maryi panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowan, umarł i pokrzepian. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie piosa, siedzi po prawicy błoka, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wierzą w ducha świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciało w stanie. żywo odwieczny. Amen. Ojcze, przedwieczne, ofiaruje ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego bolesnej męki mią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mi miło siecie dla nas, i świata całego. Dla jego bolestej męki, mi miło siecie dla nas, i świata całego. Dla jego polestej męki, miejmił siecie dla nas i świata całego. Dla jego bolestej męki, miliło sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuj Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego. A Pana Naszego, Jezusa Chrystusa na za sakrzy nasz i świata całego Dla jego polestej męki mi miłuj się dla nas i świata całego Dla jego polestej męki mi miłuj się dla nas i świata całego Dla jego polestej męki mi miłuj się dla nas i świata całego męki mi się nas i świat całego męki mimi o dla nas i świata całego klajeko porest męki mimi się dla nas i świata całego klajeko porest męki mimi się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimi się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimi się dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, mią się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki Mimo sieciet dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, miimo sieciet dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, miimo sieciet dla nas i świata całego, klejko polesnej męki, miimo sieciet dla nas i świata całego. Ojcze przytwierczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo Najmyszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, sakrochy nasze i świata całego. Klajko polestej męki, miemło dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mniejło dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo dla nas i świata całego klejko Jego męki, miłuję cię dla nas i świata całego. klejko Jego męki, miłuję cię dla nas i świata całego. klejko Jego męki, miłuję cię dla nas i świata całego. klejko Jego męki, miłuję dla nas i świata całego. klejko męki, miłuję dla nas i świata całego. świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimiu się cię dla nas i świata całego, dla jego polestej męki. Mimiu się citle nas i świata całego, dla jego polestej męki. Mimiu się cię dla nas i świata całego, Klajko jego polestej męki. Mimiu się cię dla nas i świata całego, Klajko jego polestej męki. Mimiu się cię dla nas i świata całego, Klajko jego polestej męki miło się dla nas i świata całego. Klajko polecnej męki, miło osiecie dla nas i świata całego, klajko polecnej męki, miliło osiecie dla nas i świata całego. Klajko polecnej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, spój się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Pamiętaj o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka. Twojej pomocy przesywa, ciebie, o przyczyną prosi. Tą uwnośćą ożywiony do ciebie, o pana nad Panami. i matko, piękną do ciebie, przychodzą przed topą, jako o krzesznik płaczący stoją. O matko słowa, aż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko, posze tą modlitwę składem w Twoim niepokalnym sercu ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebne. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku, z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją wezmij o sierdzie Boże, daj łaskę sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący na posze osłoń nas przed oczami swych duchów, zechci posłużyć się ludzkimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, wrócie świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez temęcznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, Duchu Światłości, oświęcaj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu czystość, oświęcaj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu mocy, wspieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską. Niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju. Na cały świat. Niech oki świętej miłości rozpalaj serce, we płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu Święty powieszamy Ci serca kapłańskie i siostakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Strzałustyny. Z Panem Pokiem Akaja.